No i witam serdecznie na Case Hugu, od razu wam pokażę, co tu się w ogóle wydarzyło. Mam platynkę, poziom sześćdziesiąty pierwszy. Oczywiście aspiracja jest, aby dojść do samego końca tego, tego całego achievementu. Tam chyba na końcu jest Grandmaster albo jakiś Challenger, coś tego, jak wygląda trochę jak takie rangi w LoLu. No i przede wszystkim zanim zaczniemy, no to oczywiście z moim kodem wpisanym w to miejsce macie dwadzieścia procent więcej przy każdym doładowaniu i cztery złote od razu bezpośrednio po wpisaniu tego kodu. I teraz co się dalej dzieje? Otóż przy wpłacie macie szansę, że wygracie jeden z tych dwóch noży, przykładowo teraz, bo raczej będę ich tak często wsadzał, jak często będziecie wygrywać. Także Falcon Autotronic siedzi i Slaughter Factory New siedzi. I przykładowo o Slaughtera brało udział trzynaście osób? trzynaście osób, więc szanse są duże, żeby takie rzeczy powygrywać, nie? No i dobrze, plan jest prosty, żeby sprawdzić te skrzynki, bo ja na tej stronie jestem od niedawna, jeszcze wszystkich skrzynek nie znam, także lecimy od bestsellerów, tych y, nie korzystałem, nawet od dwa złote sobie zobaczymy. A potem idziemy od razu na bitwy, czyli to są te bestsellery. Także klikniemy sobie pięć, na Jesterze kosztuje to tysiąc złotych. Dobra, zobaczmy, jak to leci w ogóle za jedenaście, tak na farta. O, ale to jest głośno, zawsze zapominam to wyciszyć, kurwa. Yy, na zero. Dobra, teraz będzie ciszej, ale teraz robimy to w formie testu. O, teraz, jak masaż dla uszu, nie? Yy, dobra, na zero. Ten ritual to jakiś dziwny jest. Ogólnie co tu jest do wygrania? Case Hardened jedynie za tysiąc złotych. A jeżeli kliknę Jester i chcę otworzyć pięć, to będzie właśnie to mniej więcej tysiąc złotych, więc ja stąd spierdalam. A kolejną skrzynką jest Bang Bang, dwadzieścia pięć złotych i tu mamy Tiger Tootha, no to już jest fajna robota, tu coś można zgarnąć. pięć kosztuje sto dwadzieścia złotych, jedna kosztuje na Jesterze tysiąc trzysta. O ty kurwa flaku, ale to się bardziej opłaca już niż tamta drugie. O kurde, to to może być w ogóle kapiszak. No dobra, to na razie bez Jestera zobaczmy, jak to działa skrzynka w praktyce, nie? Eee, czterdzieści dziewięć złotych, ty. Co tu się dzieje? sto dwadzieścia? No jeszcze raz. Jezu, jakie same klocki tu latają, jeszcze raz. Jezu, same klocki, przysięgam. No same klocki. Dobra, a jak teraz mnie zdyma na, na tym Jesterze, to już jest ich wina, nie? Włącz tryb szybki. Teraz jest wyłączony, tak? Bo ja chcę to mieć feeling. O, tak. Jest! Najlepszy, nie, najlepszy, ale jest Royal, więc teraz tu, tu się coś zakręci dobrego. Mm, może być, może być, jest bardzo ładnie nawet. Dobra, czyli ta skrzynka jest dobra, ale na Jesterach, czyli trzeba jednak mieć, kurwa, jednak trochę większe jaja, żeby to kliknąć. Lightning Strike i Lorka, żaden z tych skinów nie będę potrzebował, więc sprzedaję. I kolejną skrzynką jest Printstream i on jest tak bardzo często otwierana. I Printstream jest za dwa i pół tysiąca. Ten ostateczny, czyli teoretycznie ten jest za tysiąc, żeby to ładnie stestować. Spróbujmy na, jest, na razie bez Jestera, klik.
O, nie słychać teraz dźwięku. Pozdro. Nie ma nic. Kurde, te skrzynki to takie cienkie bez tego Jestera, nie? Tamte. Dobra, tysiąc czterysta. Znowu bez dźwięku. No, jest na pewno lepiej niż było. Ile? tysiąc siedemset, a ja dałem za to? tysiąc czterysta. To niby na plus. Dobra, kolejną skrzynką jest Candy Shop i w Candy Shopie już są fajne itemki. Jest Be The Monster, jest Marble Fade, jest yy, kilka rzeczy. Damy sobie pięć, za tysiąc złotych pięć. No dobra, no. Idealny benchmark, nie? Żeby właśnie co, żeby to sprawdzić. Te wszystkie skrzynki, które są w bestsellerach, to one chyba służą po to, żeby odpalić na nich tego Joker moda. No, w końcu coś siadło bez żadnego Jokera. Tylko teraz co? Może być. Jak najbardziej akceptowalne. Ogólnie na razie dobrze idzie. No dobra, spierdalamy stąd i ostatnią skrzynką jest chyba Vac Attack. Jest ostatnia to jest? Tak, Vac Attack jest ostatnią skrzynką z bestsellerów. No ale to ja się nie dziwię, czemu jest bestseller, bo są w pizdy dobre skiny na początek. Karambit Fade, jakby mi wypadł, to bym był mega zadowolony, bo to jest od razu instant wypłata. Tak samo Survival, ale już go mam, więc to jest kwestia wypłaty. Nomadę raczej mam Fade, a jeżeli nie mam, to też będę musiał się zastanowić nad tym. Bo jak sami wiecie, ja zbieram te skiny konkretnie, czyli zobaczcie, jest Karambit Fade do zebrania, tutaj nie mam jeszcze... Nie wiem, czy mam Nomadę. Nie, nie mam też Nomady. Także najlepiej jakikolwiek Fade by nie, wy... nie wszedł, to od razu jest jak dla mnie do, do wypłaty, o ile będzie się zgadzał. Oczywiście znowu bez dźwięku, kurwa! Yy, tysiąc pięćset, ale to wiem, że to kosztowało więcej. Ale trzysta straty przy takim czymś to nie jest w ogóle tak tragicznie. Dobra, jest jeden Royal, więc raczej just, tego Jokera nie będę tu klikał, więc od razu idziemy na bitwę, jeżeli tu już nic nie siądzie. No i raczej nic nie siadło. Jest plus, oczywiście jest git, ale no wiecie, no walczę o co innego. Dobra, case batelki. Case batelki na dwie osoby, zespół dwa na dwa, czyli mój ulubiony obecnie tryb, na który w ogóle jest mało co spotykany na innych stronkach. Klasyk, nie będzie tu nic mieszał, tryb Borrow jeszcze, jeszcze go nie rozumiem, więc jeszcze z niego odcinku nie zrobię. No i weźmiemy sobie te bestsellery, czyli weźmiemy ich sobie nawet za... Dobra, weźmiemy ich sobie dziesięć i jeszcze dodamy jakąś takiego hama, żeby na koniec można było... Quantum, o tak, Quantum hamidło jebane, to uwielbiam nawet. Terroryści, nigdy policja. Bocik, bocik, samolocik, o, Bodisamu. Kurwa, on jest wszędzie, ten Bodisamu mnie prześladuje na każdej stronie, nie? Przysięgam. Ale na tej ogarnę może sobie bota jakiegoś swojego. Może się uda. Dobra, nul.
Nul. Jaka jest różnica? Na razie pięć stówek, ale to nie tak źle. Ważne, żeby jakiś royal wypadł w ogóle na prawo, więc byłoby zajebiście. O, nawet wygrywamy, co tu wypadło? A, emeczka, Golden Coil. Kiedyś mi się podobała, w chuj. Teraz to już tak nie bardzo. Teraz już mam tych emek od cholery, więc... No. Cały czas tak close jest. Stuwa różnicy obecnie. A kurwa, dwie stówy teraz różnicy. Ale nie w tą stronę. No, no liczę na Quantum jakiś dobry. Quantum, ty kurwa flaku. O jest, jakiś ściepa. Ech, dobra, parszywa bitwa. Wak, wa, wakataki jeszcze zostaną, ale to w małej, w małej liczbie. Ja bym w ogóle Quantuma dodał jeszcze jednego, bo on... Kurwa, no nic nie robi w ogóle. Nie wiem, babuszka. sześćset siedemset złotych jeszcze dodatkowo. Terroryści. Graj z losowym botem, klik. No dobra, jak teraz ta bitwa nie pójdzie, no to najwyżej jeszcze jakaś jedna z jakąś kontrą, a jeżeli y, kontra nie pójdzie, no to finito. Na razie idzie dobrze. Ale pa, jeszcze takich royalów to tak nie wyskakują, nie? Mimo że takie drogie skrzynki, to żeby royal wypadł, to okej. Okej, no to kwantumy to akurat dla nas były lepsze. A babuszka? O, z royalem babuszka. Babuszka tutaj odda. O, ładnie. Kurwa, ładnie. Pięknie. Aha, pięknie. Wartość bitwy pięć tysięcy, ja zyskałem cztery i pół. Ale chujstwo tu poszło. Nie, czy ja czegoś nie rozumiem? Ja nic z tego nie rozumiem. A nie, no. A nie, dobrze, wartość bitwy piątka, a ja tu mam sprzedaj wszystko za osiem. Czyli jest po osiem. Okej, czyli jednak dobrze poszło. Jest, jaki jestem kurwa debil. Czyli to sprzedaję. Dobra, walimy jeszcze jakąś szmatę na koniec, czyli dwa na dwa, zespół, liczba graczy cztery. Nie, dwa na dwa to jest mój ulubiony tryb, dlatego ja go tu będę cisnął przez, przez długi czas. Patrzcie, no. Dlatego mi się to zaznaczało, a dlaczego mi się to zaznacza? To oni chyba jakiegoś błąd na stronie mają, nie? Że przewijam myszką i się samo zaznacza. No to jak babuszka oddała, to damy jeszcze takie cztery babuszki i, i babuszkę na jokerze. Nawet dwie. Dobra, zrobimy takiego ham, hamidło jebane i oby weszło po prostu. Żadnego underdoga, nic takiego. Okej, let's go. Babuszki. Dobrze. Szkoda, że to nie emerald. A tu jak zrobię tak, to... Kurde, jakie tutaj bajery są. Dobrze. Znaczy wypada ogólnie tak... No takiego, tak o. Nie no, babuszki dobrze dają. To w ogóle dobra skrzynka chyba. Dobra, teraz chamy. Oby z royale wszędzie. No, <laughs> ale nie tu, kurwa.
Dobra, G G. To jest kurwa G G. Ogólnie w chuj dobra skrzynka. Te... Po trzydzieści pięć? W chuj dobra skrzynka ta babuszka. Szkoda, że najważniejszej bitwy nie wygrałem, nie? Także dziękuję wam bardzo serdecznie. Z moim kodem oczywiście takie bajery. Plus jeszcze opcja na wygrywanie giveawayków. Trzymajcie się, do zobaczenia. Yellow!